Hej, zapraszam Was dzisiaj na takiego typowego vlogaska, czyli będę mówić o wszystkim i o niczym i to jest w sumie taka moja typowa niedziela, czyli jest już po południu, rano zrobiłam trochę rzeczy związanych z blogiem, sklepem i ze wszystkim, między innymi z mailami, a teraz tak się trochę snuję, więc uznałam, że pokażę Wam, co tutaj robię. Wrzuciłam chociażby na fanpage'a konkurs z wiankiem, on trwa do długo, jakoś tutaj zrobiłam do 4 marca, więc spokojnie na pewno możecie wziąć udział. Już Wam pokazuję, co można wygrać, a w zasadzie może Wam pokażę na żywo, co można wygrać, bo po co mam Wam pokazywać zdjęcie na fanpage, skoro tutaj mam. Więc jest taka torba z Sylveco. To jest typowa taka bawełniana torba, ale one są bardzo dobrej jakości właśnie z Sylveco i z Wianka, więc naprawdę myślę, że jest to jedna z fajniejszych bawełnianych toreb, jakie może być, na pewno najfajniejsza, jaką ja mam. Drugie to jest szampon. Szampon nawilżający z Wianka. One są bardzo fajne i też są to szampony bez SLS SLS. I jeszcze jest trzecia nagroda, która mi spadła właśnie na ziemię. To jest taki, wydaje mi się, że to jest skórzane, jest to taki portfel na chyba karty, ma tutaj logo Sylveco, tylko nie wiem, z której jest, o, tutaj jest logo Sylveco, więc wiecie, to też taki gadżet, bo konkurs jest taki właśnie Sylveco wiankowy. A ja chciałam wam pokazać, co sobie przygotowałam do picia. Do picia sobie przygotowałam oczywiście w presie. Uwielbiam ten pres, bo można sobie nasypać tyle, ile chcecie suszu, herbaty, kawy i po prostu zalać do końca wodą, więc tego jest bardzo dużo. Ja lubię dużo pić herbaty albo kawy, więc to jest praktyczne. Zalałam coś takiego, PU ERH Kombucha. Kupiłam to gdzieś na Allegro i to było całkiem drogie, <laughs> powiem wam, jak na herbatę, no ale cóż, uznałam, dobra, bogactwo, hajsy z YouTube'a, więc sobie kupię herbatę przynajmniej. To jest chyba jakiś taki śmieszny grzyb, czy jakiś coś dziwnego. <laughs> I jeśli chodzi o smak, to moim zdaniem to za bardzo nie zmienia smaku, bo w ogóle herbata czerwona jest dość charakterystyczna, śmierdzi trochę taką rybą, nie wiem, czy wam się to też tak kojarzy. Nie wiem, ja się bardzo dobrze czuję po czerwonej herbacie, więc lubię sobie ją pić. Dodatkowo kupiłam właśnie bardzo dużo różnych rzeczy z tego sklepu, takich w małych właśnie saszetkach. Na przykład kupiłam sobie, tutaj była kawa, czekolada z wiśnią, która była fantastyczna, tylko szkoda, że tak mało i dość drogo, więc nie za dużo tego mogłam kupić na spróbowanie. Kupiłam też, czy w sumie kupiłam dwa rodzaje herbaty, bo kupiłam też PU ERH czerwoną z chińska wiśnia. Przepiękny zapach, jakby co, polecam tę wersję chińska wiśnia, czekoladowo-wiśniowa kawa, także jak widzicie miałam fazę jakąś na wiśniowe produkty. I też ostatnio z takich herbacianych rzeczy, jakie kupiłam, to taką yerbę. Takiej jeszcze nigdy nie piłam, to jest właśnie ta silueta. Dużo firm z yerbami ma taką wersję silueta, że niby tam odchudzająca, wiecie, aha, akurat. To chyba niestety nie od picia yerby się można odchudzić, Ale tutaj mamy skład. Yerba mate 78% i coś przedziwnego, pata de buey 9%, cokolwiek to jest. Mięta pieprzowa 4%, trawa cytrynowa 4%, czystek 3%, lubczyk 2%. I powiem wam, że ten lubczyk bardzo czuć i jak dla mnie naprawdę to jest taki mocno rosołowy zapach. Mam wrażenie, że Silueta z innych firm taka, dam wam chyba zdjęcie, bo to naprawdę jedna z lepszych yerb, jakie piłam. Są trochę inne, mają inny skład, wydaje mi się, że bardziej cytrynowe niż lubczykowe, bo to jednak czuć rosołem, tak? Dodatkowo właśnie rozlałam, wszystko rozlewam zawsze. Chciałam wam pokazać, że kupiłam dużo czarnuszki. Czarnuszkę kupiłam na Allegro też. Są takie sklepy, wiecie co, z przyprawami i mają wszystkie przyprawy i oczywiście też czarnuszka tam jest do znalezienia i kupiłam od razu 2 razy 50 gramów, czyli 100 gramów, więc jak już jesteśmy, widzicie, wyszedł taki haul trochę herbaciano przyprawiany. I pokażę wam, jakie przyprawy jeszcze kupiłam. Zobaczcie, kupiłam takie nitki chili, w ogóle nie wiem, o co chodzi, wygląda to tak super. No to jest po prostu się nazywa chili nitki, więc nic tam ciekawego. Ale wygląda to po prostu przepięknie, no nie wiem, ja jak na to patrzę, to już mnie to zachwyca. To wydaje mi się, że jest po prostu papryczki chili tak bardzo powstążkowane, że z tego są takie wręcz niteczki. Kupiłam sobie jedną z moich ulubionych przypraw, czyli papryka wędzona, papryka słodka wędzona. Dlatego słodką wzięłam, bo lubię nawalić dużo tego wędzonego aromatu, a jak jest słodka, to wiadomo, można więcej nawalić niż gdyby to była ostra. Zawsze mam ręczniki papierowe, ale widzicie, właśnie tutaj rozlałam i wszystko mi się psuje. Także dwa <laughs> opakowania od razu kupiłam tej papryki wędzonej. Lubię tym nawet sobie posypać kanapkę, chociaż najlepiej sprawdza się to w gotowaniu, czyli jeżeli na przykład robicie jakiś gulasz, czy to z mięsem, czy taki gulasz z warzyw, który to w sumie się nazywa chyba leczo. Dużo rzeczy w jednym garnku, fantastyczna sprawa. Od razu wam pokażę mój pomysł na przepis z tym. Słuchajcie, to jest w ogóle genialna sprawa. A jeszcze wam pokażę, bo tutaj trzymam, może to jest fajny patent. Zawsze jak kupuję suszone pomidory, to trzymam je w zamrażarce. One to są suszone pomidory bez oleju, one są takie suche w środku. Dzięki temu, że trzymam je w lodówce, to one naprawdę dłużej się trzymają i nie czernieją, a wystarczy wyjąć i zobaczcie, one są dobre. Wprawdzie te są dość ciemne jakieś takie, ale są dobre w smaku, więc są spoko. Także trzymam suszone pomidory zawsze w lodówce. Jak zwłaszcza już je otworzę. W zamrażarce. Widzicie, ja już nie myślę, bo już chcę wam ten przepis powiedzieć. W każdym razie, jeśli chodzi o wędzoną paprykę, to genialnie moim zdaniem się komponuje zupa z dyni z dodatkiem pomarańczy i imbiru z Biedry.
A tutaj jest co? Włoszczyzna słupki z Biedry. No po prostu bogactwo level milion, ale wiecie, to są po prostu genialne mieszanki. I tutaj pokazałabym wam, tylko nie chcę wyciągać. Mam nadzieję, że widać, co tutaj w środku jest. Pokrojone jest w taką dość drobną kostkę to wszystko. Tutaj jest, słuchajcie, zaraz wam powiem, co to jest. Dynia, pomarańcza, imbir. No, bardzo odkrywcze. Dynia z tą wędzoną papryką, z tymi niteczkami chili, no po prostu już sobie to wyobrażam, że będzie genialne. Plus ta włoszczyzna. Wygląda to tak, tam są różne, jest por, jest marchewka i jakieś takie białe, nie wiem co to jest, seler czy coś w tym stylu. Po prostu przepyszne i wypełnia dodatkowo fajnie, więc nie musicie jakby walić tyle tej dyni, bo możecie sobie uzupełnić tymi słupkami i one podsmażone, tylko nie można za dużo ich smażyć, w sensie za długo ich smażyć, bo wtedy się rozpadają i to traci sens. Jest świetne i wychodzi właśnie taki ala gulasz. Mam też właśnie jakiś sos pomidorowy, więc to w ogóle bez problemu. Plus, nie wiem czy wiecie, ale jestem po prostu fanatyczką mleka kokosowego, więc jak tylko jest w Lidlu czy w Biedrze jakaś promocja, to kupuję hurtem. No, notorycznie tym zagęszczam właśnie czy to jakieś sosy, czy to zupy, czy to do smoothie dodaję, czy do wszystkiego. Mleko kokosowe jest tak uniwersalne, zwłaszcza właśnie ta część gęsta, bo to działa w zasadzie tak jak śmietana, a moim zdaniem smakuje o wiele lepiej i też lepiej zagęszcza. Tutaj są jakieś zagęstniki, więc no biorę pod uwagę, że to też ten zagęstnik, który jest w tym mleku, jakiś karagen czy coś tam często dodają, ale no cóż z tego, jak fajnie działa. Jeszcze zobaczę, co mam tutaj z tych przypraw, bo no przyszło po prostu takie pudełko tego, a jeszcze jest czarnuszka, to właśnie tak wygląda po zamówieniu, jak przychodzi właśnie w takiej saszetce. Ja sobie przetegowuję do takiej buteleczki, którą tam właśnie już zrecyklingowałam. Kupiłam sobie cukier waniliowy z prawdziwą wanilią. To akurat do puddingu chia, który też wam mogę kiedyś pokazać, jak robię, bo jest po prostu też fantastyczny i mega prosty. Ja lubię proste przepisy, przy których nie za bardzo się trzeba namęczyć. Tutaj sól himalajska, czyli ta różowa, gruboziarnista, drobnoziarnista, bo soli mało używam, więc uznałam, dobra, jak mało używam, to czemu nie taką niby wypasioną. No i zaraz mi tu ktoś wpadnie, więc pokazuję wam tylko harisę, czyli tunezyjską, bardzo ostrą, fajną przyprawę, która jest mieszanką przypraw. I lecę, bo zaraz mi tu ktoś napadnie, więc szybko się zbieram. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Dajcie znać, czy używacie takich przypraw i czy w ogóle lubicie przyprawy. Też gdzie kupujecie przyprawy, ja się chętnie dowiem. Tak samo jeśli chodzi o herbaty i o kawy. I to już znaczy, że zaraz ktoś tu wpadnie, więc ja się odłączam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!